Gromda T V, a razem z nami co-main event, czyli Goat i Wasyl. To będzie walka, na którą na pewno wszyscy czekacie. Powiedz, Wasyl, co pomyślałeś, jak się dowiedziałeś, że walczysz z Goatem?
Ale chujowo. Nie no, jesteśmy kolegami i liczyłem, że do tej walki nigdy nie dojdzie, a jednak jest i teraz, nie?
To samo pomyślałeś, czy jednak się ucieszyłeś, że Wasyl solidny zawodnik, który na pewno da ci dobrą walkę?
Nie, wiadomo, że walka z kolegą, biorąc pod uwagę, że się znamy, razem trenowaliśmy, długi czas się znamy, na pewno nie jest przyjemna i na pewno nie jest to fajne.
No dobra, ale będzie trzeba to przemóc, będzie trzeba o tym zapomnieć i tak oceniając już czysto technicznie, co myślisz o Goacie jako zawodniku? Czy to jest zawodnik, który jest jednym z najlepszych zawodników w Gromdzie?
No uważam, że jest w pierwszej trójce, tak? Jest y, czempionem jest Mateusz i uważam, że Łukasz jest drugi, maksymalnie trzeci w tym, tym rankingu. Jest mega dobrym zawodnikiem, mega, mega doświadczonym i mega ciężkie wyzwanie przede mną.
To będzie kolejna z tych długich walk?
Oby nie, bo on potrafi się kurwa czterdzieści minut bić, nie? <laughs> Ja chciałbym w tej pierwszej to zrobić. <laughs>
Jak ty do tego podchodzisz? Czy ty byś właśnie chciał przedłużyć i wciągnąć go na głębokie wody?
To znaczy się, to nie, to nie jest tak, że można kogoś wciągnąć, to bijemy się tak, jak przeciwnik pozwoli. Wasyl, Wasyl wjeżdża i się napierdzielamy ile wlizie, no i tyle, no. <laughs>
Zdarzyły się e, przegrane. Czy nadal kochasz Gromdę tak samo?
Oczywiście, no to jest najlepsza gala, dla, jak dla mnie, walczę od dwa tysiące siódmego roku chyba, najlepsza organizacja, najba-, najlepiej traktują e, zawodników, bardzo mi się podoba tutaj.
A Wasyl, a ty, dla ciebie ciężko było przełknąć tą przegraną i czy to zmieniło cokolwiek, jeżeli chodzi o twoje nastawienie do walk na gołe pięści?
Znaczy, no, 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 walka mojego nastawienia nie zmieniło, tak? Zmieniło trochę, bardziej byłem zmotywowany do tego, żeby wrócić do pełnej sprawności, bo jednak wziąłem tą walkę, kurwa, nie będąc sobą, gdzieś tam charakterem tą walkę wziąłem, bo myślałem, że już jest dobrze, a byłem dalej cały czas gdzieś tam półinwalidą. A, a teraz nie, teraz jestem, jestem przygotowany. Myślę, że damy z Łukaszem bardzo dobrą walkę.
A co sądzisz o Jokerze i, i może nawet tej walce, która e, po waszym pojedynku?
O Jokerze sądzę, że, że chcemy rewanż. Uważam, że jest słabszym zawodnikiem niż ja i udowodnię to, jak, jak, jak do tego rewanżu by doszło. Bo mówię, byłem po wypadku, nie byłem sobą, a, a byłem cały czas pół, półinwalidą, chociaż serce i tam charakter mówi, bierz tą walkę. A ta walka, no co, no, potoczy się. Jutro może być naprawdę ciekawe, ciekawe w tym, tym ringu, jak oni wejdą we dwóch.
Mhm. Joker, Scarface, jak ty byś obstawiał?
Nie obstawiam tej walki, ogólnie rzecz biorąc, z innych chłopaków nie mam, nie mam do nich żadnych żali. Na pewno będzie walka, że tak powiem, dwustronna, bo są dwa rodzaje zawodników. Jeden niski, lubiący mocną wymianę, drugi zadający mocne, długie ciosy.
Jakie masz rady dla ludzi, którzy chcieliby walczyć na gołe pięści? Bo ty już chyba od ciebie najwięcej tych rad właśnie można dostać. Od ciebie, od Don Diego. Co się liczy w walkach na gołe pięści?
Nie, nie róbcie tego. Nie, proszę, nie róbcie tego. Nie, słuchajcie, jak możecie to w ogóle robić? Yy, jak możecie sobie zadawać tyle ran, tyle rozcięć? Dlaczego? Tego, to jest, to załóżcie rękawice, idźcie gdzieś tam się poklepać.
<laughs> Dobra, a ty, WASYL, jakie dałbyś rady? Czy jest coś, co można zrobić z pięścią, coś w przygotowaniach, żeby być lepszym zawodnikiem?
Znaczy, no co, trenować, nie? Tak jak powiem, w każdym sporcie trening czyni mistrza, a te wszystkie patenty każdy musi sobie wypracować sam, nie? Nie ma tutaj co podawać wszystkiemu, wszystkiego na, na tacy. Mi ani Łukaszowi nikt tego nie podawał, musieliśmy sobie sami wypracować swój styl, swoje, swoje zasady treningowe, żeby to miało ręce i nogi i niech każdy do tego dochodzi sam.
To, to też jest niesamowite w tym sporcie, że on jest tak nowy i jednak w M M A czy w boksie można znaleźć setki trenerów, którzy ci jakoś tam wytłumaczą, jak się do takiej walki przygotować. Tutaj wy musicie z walki na walkę dokręcić tutaj, odkręcić tutaj i nauczyć się tego, jak się do tego przyszykować.
Znaczy to my, ale teraz zobacz, jak chcesz przyjść się bić na gołe ręce, przyjdź, zapłać mi, zapłać Łukaszowi, to cię kurwa nauczymy, będziemy swoim trenerem. My zarobimy, ty się nauczysz bić. Proste, symbioza, nie?
Dobrze widziałem, że jakiś czas temu trenowałeś z Tomkiem Adamkiem?
E, no to jakiś czas temu tam coś tam zrobiliśmy. Był u nas w Gdańsku na seminarium, gdzieś tam coś, coś tam potrenowaliśmy razem. No.
Ty w ogóle w Gdańsku masz pewnie styczność z niezłymi pięściarzami, bo tam jednak są na tym rynku, że tak powiem, fajni zawodnicy, fajni sparring partnerzy. Dużo się od nich uczysz?
No to na każdym treningu tak naprawdę obojętnie, kto przyjdzie, jak ma doświadczenie, to ty wyciągniesz coś od niego, on wyciągnie coś od ciebie. Tutaj e, wspólnie to każdy ma jakieś korzyści z tych takich treningów, tak, wspólnych.
A Gołt, czy ty jeszcze w tym wieku, młodym wieku, jeszcze się czegoś uczysz?
Ja się uczę cały czas, z dnia na dzień się uczę, cały czas poznaję coś nowego. Eee, tak jak mówię, mimo tego, że jestem trenerem i uczę, ja cały czas y, też się uczę, bo trzeba cały, cały czas się kształcić.
Czy człowiek swoim doświadczeniem ma jeszcze czasem stres przed walką?
Yy, raczej stres dopiero przychodzi po tym pierwszym gongu.
Tak?
Tak.
Czyli nie tak jak niektórzy mówią, że o, właśnie stres do gongu, a później jak uderzą.
Nie, nie, po pierwszym gongu, to się to taki stres, no takie adrenalina, adrenalina, tak, adrenalina, to nie jest stres, to jest adrenalina, czy, yy, trzeba walczyć, trzeba się bronić.
Ekscytacja. Ostatnie słowa do swojego przeciwnika, co byś mu powiedział?
Bijemy się i po walce idziemy na piwo.
WASYL, co byś powiedział swojemu przeciwnikowi?
Żeby nam zdrówka nie zabrakło. Dajmy, dajmy dobrą walkę i wróćmy cali zdrowi.
A tą walkę możecie zobaczyć na Gromda T V. To będzie naprawdę niesamowita Gromda. Tych dwóch panów będzie walczyło. Ja bym obstawiał, że bardzo długo, ale może być i bardzo szybko, bo to jest Gromda i to jest nieprzewidywalne. Zapraszamy.
Kto następny?
Gromda osiemnasta. Nadszedł moment, kiedy musisz wziąć sprawy w swoje ręce.